Rozmowa dnia, Mariusz Kluszczyński, dzień dobry. A w naszym toruńskim studiu jest dziś Kazimierz Suwała, dyrektor Europejskiego Centrum Filmowego Camerimage w Toruniu. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, kiedy patrzy pan na listę filmów nominowanych do tegorocznych Oscarów, porówna to z tą listą, która była prezentowana podczas ostatniego festiwalu Camerimage, Energa Camerimage w Toruniu, to co pan sobie myśli?
Że dobrze wykonaliśmy naszą pracę, tak uważam. Rzeczywiście, generalnie rzecz biorąc, od wielu lat mamy takie informacje międzynarodowe, że wybory festiwalowe od jakiegoś czasu są już takim pierwszym kierunkiem tego, co będzie się działo w sezonie oscarowym. Ten sezon wcześniej oczywiście poprzedzają jeszcze nominacje do innych nagród. W naszym przypadku najczęściej dotyczy to oczywiście nagród operatorskich, takie ważne nagrody jak Stowarzyszenia Operatorów Brytyjskich czy Amerykańskich, nawet czasem trochę BAFTA w Wielkiej Brytanii. Tam też powtarzalność tytułów zaczyna być widoczna i w tym roku rzeczywiście oscarowo po tym, co już widać, czyli po zakończeniu nominacji, można powiedzieć śmiało, że ten nasz wybór filmów ogólnie międzynarodowo bardzo wpisał się, myślę, w to, co dzieje się dzisiaj z wszystkimi ocenianymi ogólnoświatowo, w tym nominacjami filmami. W naszym przypadku w konkursie mieliśmy naprawdę reprezentację filmów, które dzisiaj w nominacjach można odnaleźć zarówno w operatorstwie, no tam są aż 4 filmy z 5, ale w kategoriach głównych bardzo dużo z tych filmów pokazywaliśmy. Pokazywaliśmy też filmy, które mają nominacje do filmów nieangielskojęzycznych. Dla przykładu właśnie filmy hiszpańskiego reżysera Society of the Snow, czy też The Zone of Interest ze zdjęciami Łukasza Żala są nominowane, ale tak jak jakby w tej kategorii festiwalowej, czyli operatorskiej, 4 z 5 to nasze nominacje głównokonkursowe, w tym Srebrna i Brązowa Żaba również mają nominację do Oscara, więc no, Nieskromnie trochę kończąc tym samym, co zacząłem, że to myślę, że bardzo dobrze wykonana praca.
Czyli twórcy tych filmów, którzy częściowo byli też w Toruniu, być może na czerwonym dywanie też w tym roku na gali oscarowej się pojawią. Dziś podsumowaliście z władzami miasta ostatnią edycję festiwalu. Czy po tylu latach ciężko jest jeszcze zaskoczyć czymś widzów, czy to zaskoczenie wynika tylko i wyłącznie z prezentowanych obrazów, z prezentowanych filmów?
Tak, jest pewnie coś takiego, że jest ciężko zaskakiwać, bo gdzieś jest jakiś rodzaj powtarzalności oczywiście festiwalowej, bo skupiamy się na filmach, skupiamy się na konkursach, mamy technologie filmowe, mamy część edukacyjną <clears throat> i pewna rama tego festiwalu jest w jakiś tam sposób powtarzalna, co troszeczkę powoduje to, że jest trudniej z roku na rok pewnie zbudować napięcie, zbudować zaskoczenia. Sam fakt filmów oczywiście jest elementem, który potrafi zaskakiwać, ale też no staramy się to rozszerzać. Ten festiwal to nie tylko filmy, ale też cała obudowa filmowa, postprodukcja, przegląd technologii, która pewnie w elemencie branżowym potrafi być zaskakująca, dlatego że Festiwal Energa Camerimage już od lat stał się w branży miejscem, w którym firmy bardzo często robią premierę swoich rozwiązań kamerowych, technologicznych, postprodukcyjnych. Więc w takim aspekcie myślę, że takie zaskoczenia są, chociaż trudno o nich mówić w takim szerszym znaczeniu, bo nie wszyscy widzowie oczywiście muszą się tym interesować. W tym roku elementem, nazwałbym zaskakującym, na pewno była umiejętność ściągnięcia i wystawy tego dzieła Jana Matejki, Kopernika, Rozmowa z Bogiem, dlatego że ten obraz praktycznie po świecie nie jeździ, a po 6 czy 8 miesiącach naprawdę trudnych rozmów pokazaliśmy ten obraz tutaj w Muzeum Okręgowym i przez te niecałe 3 tygodnie no, odwiedziło muzeum, żeby zobaczyć ten obraz, ponad 12 tysięcy ludzi. To jest naprawdę fantastyczny wynik, który nas zaskoczył w drugą stronę patrząc.
I to było coś, co doskonale wpisało się w rok Mikołaja Kopernika. Panie dyrektorze, myślami wybiegacie już do kolejnej edycji festiwalu, ale także dalej, do tego momentu, kiedy festiwal będzie mógł odbywać się w nowym obiekcie budowanym Europejskim Centrum Filmowym Camerimage. Na jakim etapie jest ta inwestycja? Co w tej chwili się dzieje?
Tak, zgadza się. Wybiegamy tak i tak. Festiwal sam 2024 to listopad znowu. Zapraszam od 16 do 23 listopada. Jeśli chodzi o samą inwestycję, obecnie jesteśmy w trakcie budowy pierwszego etapu, który powinien się zakończyć w sierpniu 2025 roku. Do końca tego kwartału, może z początkiem przyszłego, powinniśmy ogłosić przetarg na drugą część, pozostałą część budynku. Zakładając, że ten przetarg powinien się zakończyć jeszcze w tym roku i wykonawca powinien się znaleźć też do końca roku. I zgodnie z obecnym harmonogramem chcielibyśmy, aby festiwal 30, ojej, która to będzie? 39, 37, przepraszam, musiałbym policzyć. W każdym razie w 2027 roku edycja. Chcielibyśmy, żeby się już odbyła w nowych przestrzeniach.
Porozmawiajmy o pieniądzach, bo od początku, mówiąc o tym obiekcie, mówiło się o kwotach około 600 milionów, z czego 200 milionów przeznaczyć ma miasto Toruń, 400 milionów budżet państwa. Czy wy te pieniądze fizycznie już macie, czy zostały wam już przekazane? Jak to wygląda?
To tak trochę nie, z punktu widzenia formalnego, to tak nie działa w ten sposób, że te pieniądze leżą na naszych kontach, bo to nie byłoby zgodne z procedurami formalnymi po prostu. Te pieniądze są zapewnione w tak zwanych wieloletnich planach finansowych, zarówno w wieloletnim programie finansowym Gminy Miasta Toruń, jak i w wieloletnim planie finansowym Skarbu Państwa, czyli też w budżecie państwa, zarówno na rok 24, jak i na lata kolejne 2025-2028. Te pieniądze w obu tych programach są zapisane, czyli są zapewnione i można by tak kolokwialnie powiedzieć, że czekają na nas, na wydatkowanie. Natomiast od strony takiej technicznej to te pieniądze transzami wpływają do instytucji, która w ramach wpływu od razu też tymi pieniędzmi płaci odpowiednie koszty, faktury wynikające z przetargów, umów i tak dalej. Więc szerzej odpowiadając na pytanie, te pieniądze są i my te pieniądze mamy, ale fizycznie oczywiście one nie są u nas na kontach, bo no, tak to nie działa.
Pytam też o to dlatego, że zastanawiam się, czy jest coś, co te inwestycje mogłoby jeszcze powstrzymać. Wciąż pojawiają się głosy w dyskusji mówiące o tym, że być może taka inwestycja w Toruniu nie jest potrzebna, że być może to za duże kwoty. Cofnąłbym się do tego, co wydarzyło się w grudniu, kiedy Dominika Chorosińska, która przez 2 tygodnie była ministrem kultury, zanim ministrem kultury został pan Sienkiewicz, podpisała decyzję o tym, żeby te pieniądze, czyli 400 milionów złotych ze Skarbu Państwa na te inwestycje zostały przeznaczone. Stąd pytanie do pana, panie dyrektorze, czy w pana ocenie ta inwestycja jest pewna, czy coś może jeszcze wydarzyć się takiego, co mogłoby ją powstrzymać?
Znaczy ja tu muszę, przepraszam, sprostować tak podaną informację, bo to nie jest tak, że pani minister Chorościńska zdecydowała o 400 milionach złotych w ministerstwie. Instytucja Europejskie Centrum Filmowe Camerimage powstała dokumentem z 2019 roku, z końcem września została podpisana umowa o utworzeniu instytucji, która działa od 1 stycznia 2020 roku i wraz z jej utworzeniem w ramach decyzji Rady Miasta Torunia oraz właśnie, że tak powiem, zapisów dotyczących wieloletnich programów finansowych wtedy w Ministerstwie Kultury poprzez Radę Ministrów została również wpisana ta inwestycja w wieloletni plan i te 400 milionów zostało przypisane wtedy. I to był 2020 rok wraz z rozpoczęciem działania instytucji i to była podstawa do rozpoczęcia też działań konkursowych i inwestycyjnych, więc te pieniądze wskazane, o których Pan mówi, są przypisane tej inwestycji od 2020 roku, a założone, że tak się uda zrobić umową z 2019 roku. No, jedyną rzecz, którą podpisała pani minister Chorościńska, była tylko zmiana terminów realizacji inwestycji, co za tym idzie przesunięcia pieniędzy, które no, nadal jakby są w tej samej kwocie, tylko rozłożone zamiast lat 21-25 na lata 21-28. A wniosek o zmiany był procedowany wiele miesięcy wcześniej, jeszcze za też poprzedniego pana ministra, profesora Piotra Glińskiego.
A czy z nowym ministrem, panem Bartłomiejem Sienkiewiczem, albo z panią wiceminister Scheuring-Wielgus z Torunia też już rozmawialiście, spotykaliście się, jakby jest zapewnienie z ich strony, że ta inwestycja będzie kontynuowana?
Więc tak precyzując, jakby spotkania jako takiego nie było, natomiast jest uchwalony budżet przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej teraz z końcem stycznia, przekazanym do Senatu i przepraszam, jeśli dobrze kojarzę, to już też do prezydenta. I w tym budżecie jest zapis, te plany finansowe, o których mówiłem, na lata 2021-2028 i te 400 milionów są tam zapisane i ja nie widzę w tym momencie jakby powodów, dlaczego miałaby być ta inwestycja zatrzymana. Nie widzieliśmy się jeszcze z panem ministrem Sienkiewiczem czy z panią ministrą Joanną Scheuring-Wielgus, ale to myślę, że wynika po prostu z ilości pracy, jaka jest teraz dla nowego rządu na początku. Natomiast jesteśmy w bezpośrednim kontakcie z ministerstwem bez przerwy, dlatego że to jest naturalna rzecz.
Że ministerstwo bez przerwy jest organizatorem i nadzorującym instytucje, jest sprawozdawczość prowadzona i pytania i odpowiedzi między instytucjami i ministerstwem zawsze krążą i zawsze krążyły, więc ja nie mam podstaw i powodów myśleć, że jest ta inwestycja zagrożona. Nie mam też takich sygnałów.
A nie ma sygnałów Kazimierz Suwała, dyrektor Europejskiego Centrum Filmowego Camerimage w Toruniu, który był gościem rozmowy dnia. Dziękuję, panie dyrektorze, dziękuję państwu. Do zobaczenia.